Witam Was jeszcze raz ze sklepu wędkarskiego Wedkarz.pro w Radomiu. Znajdujemy się na ulicy Przemysłowej 11 i ostatnio pogadaliśmy sobie o przynętach na pstrągi, o przynętach na bolenie. Nadszedł czas na drapieżniki, które zaczynamy łowić w czerwcu, czyli sandacze. Przygotowałem tutaj gumy i inne przynęty twarde, miękkie, także zaczynajmy. Sandacze na początku sezonu raczej reagują lepiej na kolory jaskrawe, przynajmniej na tych wodach w okolicy, na których mamy przyjemność łowić. Ta reguła się powtarza co roku, że w czerwcu działają kolory Fire Tiger. I na przykład taką przynętą, którą chcę Wam pokazać na sam początek, jest ShadTeez Slim 7,5 cm w kolorze Fire Lake. Bardzo mocny taki żarówiasty kolorek, bardzo rzucający się w oczy pod wodą. Kolejną przynętą będzie taka pusta w środku, nowość w zasadzie, bo to się pojawiło na rynku 2 lata temu, to jest ShadTeez Hollow, kolor Green Tomato. I czym on się różni od tych klasycznych ShadTeezów, które są Wam znane? Przede wszystkim ta przynęta jest pusta w środku, już Wam ją chcę pokazać, wyjąć, tylko tutaj mocno ugrzęzła, ale zaraz myślę, że się uda. Tak jest, już wychodzi. To jest przynęta pusta w środku, przez co ma inną wyporność, dłużej po prostu opada, dzięki czemu możecie ją zbroić na cięższe główki. Mam nadzieję, że widać pusta w środku. Tutaj ma jeszcze dziurkę na samym środku korpusu. Także jest też w innych kolorach ta przynęta. Może da radę uchwycić już bez wyjmowania. To są takie małe przynęty, bo to jest 7,5 cm, 8,5 cm, natomiast sandacze oczywiście te większe zwłaszcza bardzo chętnie pobierają też i większe przynęty. Warto mieć dziewiątki, tutaj akurat taka z celownikiem na ogonku czerwonym przynęta, też taka kolor kiwi, każdą wodę ożywi, <laughs> jak to się mówi, takie przysłowie wędkarskie. No i dalej, większe przynęty jeszcze możemy stosować pod te już naprawdę największe ryby. Jest to ShadTeez 12 w kolorze perłowym, bardzo skuteczny również na wielu wodach, gdzie woda jest dosyć mętna, także polecam na pewno, bo bardzo dużo na to sandacze już się udało złowić. Nie tylko mi, ale i też innym oczywiście wędkarzom. No i można też łowić na przynęty krępsze. Co prawda wtedy zabieramy już kij troszeczkę mocniejszy, o większym gramaturze wyrzutu, bo po prostu ta przynęta już zdecydowanie więcej waży niż te smukłe i stwarza większe opory w wodzie. Aby podbijać taką przynętę, trzeba mieć mocny kij, taki w przedziale 10-30 gramów wyrzutu przynajmniej. Oczywiście tutaj powiedziałem o kopytach. Pojawiło się też kilka nowości u nas w sklepie, jeśli chodzi o takie killery sandaczowe. Jest to sardynka Scooby Lures, taka z zielonym grzbietem, białym brzuszkiem. Mamy też babki, niedawno się pojawiły w ofercie. Są to przynęty, które mają odwrócony ogonek do góry nogami. I szczerze mówiąc, jak pierwszy raz zobaczyłem tą przynętę, to stwierdziłem, że no, wygląda, jakby była co najmniej <laughs> upośledzona, ale no naprawdę ten ogonek zupełnie inaczej pracuje.
Taka praca, bym powiedział, nawet mniej zakłócona niż w przypadku klasycznych ogonków, dlatego że zauważyłem, że przy powolnym zwijaniu ta przynęta naprawdę mocno pracuje, a przy szybkim no to już w ogóle zamiata tak, że hej. No i oczywiście trzeba mieć też na uwadze, że sandacze żerują na swoim gatunku, czyli są kanibalami. I tutaj na przykład taka wierna imitacja sandacza Scooby Lures. No i mamy omówione przynęty typu kopyta, no jeszcze tutaj zapomniałem, widzę o kajtechach, też bardzo znane przynęty wędkarzom sandaczowym, to są pięciocalowe akurat, takie już większe przynęty. Ale kopyta oczywiście nie tylko łowią sandacze, bo robią to też i jaskółki. Jaskółki sprawdzają się w momentach, kiedy sandacze są nieco mniej aktywne, gdzieś tam w środku dnia na przykład, kiedy jest załamanie pogody, ciśnienie nie sprzyja, no to wtedy na taką jaskółkę lekko zbrojoną macie jeszcze jakieś szanse złowić niechętnego nawet sandacza. Z racji tego, że ta przynęta stwarza mniejsze opory w wodzie, bardzo wolno tonie, jest stworzona po prostu do łowienia na lekko, na powolny opad, bo oczywiście sandacze łowimy najczęściej z opadu, czyli podbijając wędką, czekając aż ta przynęta opada. W ten sposób prezentowana przynęta imituje tak jakby martwą rybkę. A jak dobrze wiecie, wędkarze, którzy łowią sandacze z gruntu, łowią najczęściej na trupka, więc no logiczne jest to, że taka zaprezentowana przynęta będzie najbardziej skuteczna do łowienia sandaczy. Tak, jaskółki mamy przeróżne, bo są tak, sajry, są twin teasy, tutaj w takim kolorze również jaskrawym. Natomiast często na krystalicznie czystej wodzie oczywiście warto sięgać po naturalne kolory. No i tutaj mamy kolor headlight oraz taki klasyczny kolor Westina, Official Roach, jak dobrze pamiętam. Chyba nie przekręciłem. Tak, to mamy jaskółki za nami, ale jeszcze są oczywiście przynęty, które możecie używać nie tylko w ciągu dnia, ale też i w nocy. W nocy sandacze troszeczkę zmieniają miejsca żerowania. Za dnia łowimy je na głębokościach 2-3 metry, najczęściej na takich głębokościach przy korycie naszego zbiornika zaporowego. Natomiast w nocy te sandacze wychodzą na płycizny i polują na drobnicy, która znajduje się przy brzegach i jest bardziej podniesiona nocną porą do góry, w wyższych partiach wody. I wtedy sięgamy po woblery, które po prostu płycej schodzą i kuszą nocne drapieżniki. Tutaj pokazuję ukleję na sam początek SR 8 cm z sieka. Z kolei w lewej ręce posiadam Twitcha z Savage Geara w takim naturalnym kolorze. Akurat Twitcha prowadzimy tak, że podszarpujemy wędkę, robimy pauzę i najczęściej w tych pauzach sandacz uderza. No i ostatnią przynętą w zasadzie, ostatnim typem przynęty, który chcę Wam dzisiaj pokazać, są koguty. Ponieważ o ile Was zachęcam do łowienia sandaczy na lekko, gdzie ta przynęta bardzo powoli opada i wtedy są po prostu mocne brania, o tyle czasem na lekko nie chcą reagować i trzeba je po prostu pobudzić czym innym. I tutaj mamy koguty, czyli takie przynęty bardzo mocno dociążone, bo tu po prawej mam biały kolor, 18 gramów ze Spinmada Kogut, a z kolei po lewej mam jeszcze cięższy, bo to jest 25 gramów i to jest taki fluo. Łowienie takimi przynętami wygląda nieco inaczej. Trzymamy wędkę niżej, szczególnie jak łowimy na łódce i bardzo energicznymi ruchami podbijamy przynętę. Robimy to zdecydowanie szybciej, bo po prostu szybciej ona opada i to się nazywa tak zwane trzęsienie ziemi w wędkarstwie spinningowym, bo po prostu cały czas podbijacie, jest to bardzo aktywne łowienie. No i sandacze często też lubią tak zaprezentowaną przynętę, zwłaszcza że taki kogut pod wodą przypomina larwę taką jakby ważki, która po prostu czołga się gdzieś po dnie i kusi zupełnie inaczej niż robią to twistery, czy shadtizy, czy kopyta klasyczne, po prostu te sandacze. No i w sumie jeszcze jedna przynęta, która jest za plecami, mi przyszła teraz do głowy. Jest to właśnie ta larwa ważki. Bardzo podobna przynęta do koguta, jeśli chodzi o pracę, ale z drugiej strony jest ona z zupełnie innego materiału. Tutaj mamy pływający plastizol i przynęta, która leży na dnie z tej serii Cubilures, bo to jest mowa o Big Fat Bugu karotce 11 cm, po prostu unosi się na dnie, bo ma pływający plastizol, jak leży na dnie właśnie to i jest skierowana ku górze odwłokiem. I wtedy nawet taka przynęta, która leży na dnie, kusi ryby, więc można ospałe prowadzenie też stosować, używając takich przynęt. No i za plecami już raczej killerów sandaczowych nie mam. Wszystkie starałem się wyciągnąć na samym początku nagrywania materiału. Także zachęcam Was do łowienia sandaczy. Już niedługo zaczyna się sezon na sandacze. 1 czerwca za rogiem, Dzień Dziecka i Dzień Spinningistów. Rozpoczęcie sezonu na każdej wodzie w Polsce. No oprócz chyba Czorsztyna, bo tam od 15 czerwca. Także zapraszam serdecznie do naszego sklepu, aby wyposażyć się w te killery sandaczowe. No i uciekamy, nagrywamy kolejne dla Was filmy. Trzymajcie się i pamiętajcie zostawić łapkę w górę pod tym filmem. I jeśli nie macie u nas subskrypcji, to również subskrypcję. Hej!